Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony Texerdi, a dzisiaj zagrałem sobie w Fall Guysa z moim kolegą Xonexem.
Siema na maneczku.
To yy, dzisiaj sobie zagramy nowe jakieś trybiczki, bo wbił do Fall Guysa i stwierdziłem...
Nie, weź, weź, weź.
I tak w ogóle jeszcze na wstępie tego odcineczka prosiłem was, abyście yy, wbili po prostu do opisu filmu i wbili sobie na kanał yy, Xonexa, dałem tam linkacza właśnie. Bo chłopak ostatnio właśnie stracił niestety swój kanałek, no i fajnie jakby udało się go chociaż w połowie odrobić to, co zdobył na swoim poprzednim.
Wszystkim, którzy wbiją, bardzo dziękuję i pozdrawiam.
Ale PogChamp i co, jak na przykład ja bym teraz wygrał, to dostanę koronkę za to?
Nie wiem. Ty, jakieś truskawki spadają.
Truskaweczki, to dosyć ciekawe utrudnienie dali.
Shit, oh shit, many, shit. No, w sumie.
Many.
Jakieś owoce lecą, to jest sztos.
No. No bo jak jesteś ogarnięty, to tutaj po prostu nie spadniesz, a teraz to w sumie bardziej losowe.
O nie! Spadłem.
Ej, zakwalifikowałem się. <laughs> Ojoj, to szkoda, że spadłeś.
No, dobra.
Ale ma...
Ale to ja sobie zmienię ustawienia myszki, bo mam za duże sensitivity w tej grze.
A ja sobie gram na padziku taktycznie.
tysiąc I Q.
tysiąc I Q. dwadzieścia trzy osoby jeszcze zostały. I co, będziemy tak po prostu dostać takie giereczki?
Chyba tak, ale z takimi większymi utrudnieniami chyba.
No, no, no. Zobaczymy, co zaraz będzie. Many.
A jak wy, widzowie, wiecie, co to jest za tryb, o co w nim chodzi, to możecie oczywiście napisać w komentarzach, żebyśmy wiedzieli.
Dokładnie było PogChamp. <laughs> Jeżeli ktoś jeszcze gra w ogóle w Fall Guysa. Znowu gramy tą samą. No i PogChamp, ciekawe. Pewnie jak zostanie, nie wiem, gdzieś tak sześć osób na mapie, to wtedy odpali się jakby ta mapka z spadającymi tymi platformami. Pamiętam, jak się nazywało to dokładnie. Ale coś w tym stylu.
Dawaj, zrzucaj wszystkich.
I w sumie. Pa, jak trzymam Bambika. O nie! O! <laughs> Prawie spadłem.
<laughs>
Nie, ale patrz, ja, ja kogoś muszę tutaj zorać, patrz.
O ja.
Pa! No i koniec! No i chciałem. Chciałem.
Sam siebie zaorałeś, many.
No, zorałem się sam. No i koniec, to wychodzimy, co nie?
No, i ty mam jakieś nowe skiny, co jest?
No pa, ja też mam taką fajną małpkę. Mam świętego Mikołaja, gościu.
Ja też mam świętego Mikołaja, ty.
<laughs> Co jest? Gramy.
Dobra, ale ja biorę to, bo to jest najlepsze.
To jest najlepsze, no, taki defaultowy skinek. Nie mi się grało. Teraz będzie oro, gościu. Teraz to wygrywamy na chillu. Dla widzów. Musi być wygrana.
To ale fajne są te skiny.
No, mega ładna.
Że oni je dodali raczej na święta, a my dopiero teraz się nimi jaramy.
No. W ogóle możecie napisać w komentarzach, czy jeszcze w ogóle gracie w Fall Guy'a, czy zapomnieliście o tej gierce. Bo my w sumie z Xonexem troszeczkę zapomnieliśmy. Ale tak stwierdziliśmy, że sobie nagramy odcineczek właśnie z tej gierki, bo w sumie jest spoko.
No tak, spadamy trochę.
No tak troszeczkę nie ma graczy. <laughs>
<laughs> Ta gra umiera.
<laughs> Ta gra umarła normalnie, sami w to gramy.
<laughs> Będziesz miał montaże X D.
To brawo!
No i dobra, to znaczy.
Mamy to po pół godzinie czekania! Jupi! A...
Nie no, ale nie gadaj, i tak są tu lepsze serwery niż w C S G O.
No to plus jeden. Ja czasami w sensie potrafiłem czekać na mecz z piętnaście minut, więc... Jak dla mnie tak git.
Ja godzinę czterdzieści.
<laughs> No a teraz to wygrywamy, dla widzów. Musimy dla widzów. Jeżeli to teraz wygramy, widzowie, dajcie taktyczną łapeczkę w górę i dajmy na to, że to jest subika, tak for fun bardziej. Mix Xonexowi, było koks. Dobra, teraz to wygrywam. To jest. Czemu oni tak spychają? Ale trzeba tutaj kogoś zepchnąć, to nie może być tak, że... O! Spadł? Prawie spadł. Ajajaj, szkoda. Było blisko. Nie wiem, ja chyba nikogo nie będę spychał, bo to się źle dla mnie skończy. Jest!
No, zakwalifikowany.
Zakwalifi- też się zakwalifikowałeś? Git.
Tak.
No i PogChamp.
A to jest łatwe.
No to jest łatwe. Musimy wygrać. Yy, dopóki nie wygramy, nie kończymy odcinka. Taki jest plan.
O chłopie.
Normalnie będzie jakiś challenge, nie wiem. Powiem jakiś rekord w graniu w Fall Guy'a.
<laughs> Bez kitu.
No.
Zaraz po nagraniu tego odcinka okazuje się, że e, trwa on trzy dni.
No. <laughs> Miałbym fajnie dużo montażu. Ale nie wiem, po co, po co jest tutaj losowanie mapek, skoro i tak gramy tylko jedną.
Ale nie no, popatrz, te, przed chwilą był jeden patyk, który nas rzucał, a teraz są dwa.
A, i to będzie się ciągle zwiększać? Ojojoj.
Chyba tak. Spadłeś?
Nie, jestem za tobą ciągle. O shit, potknąłem się o ciebie.
O shit. Ja też.
Nie.
O nie, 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 nie.
Nie, nie. Ej, nie mogę.
Ja spadłem.
Ej, ja, ja żyję jeszcze. Nie wiem dlaczego, ale to mnie nie spychnęło, czaisz?
X D.
Co jest? Udało się, dobra, git. Dobra, pomszczę cię, Xonex. Ja to wygram dla ciebie. Serduszko.
Dobra. Dzięki, F na czacie.
Rip na czacie. Xonex właśnie spadł, no szkoda.
Teraz pewnie będą jakieś trzy albo coś.
A teraz chyba jedna teraz będzie. Pa. A i no trzy!
Nie, trzy są.
A pokazywało na zdjęciu, że będzie jedna.
No tamto zdjęcie jest niezaktualizowane jakieś.
No jakieś do dupy. Elo. <laughs>
Ej, ale teraz siedem osób musi spać.
Gościu, ja na pewno nie spadam. Ja mam taką taktykę.
I w sumie biegnij cały czas za tym i nigdy nie spadniesz.
No. I będę jeszcze kogoś blokował przy okazji. Jezu, jaka taktyka.
Teraz no to spadłeś.
No nie, ludzie mnie blokują. Czemu oni też tak nie biegną? Czemu oni nie myślą? Ej, no ale serio. Może ty teraz masz troszeczkę większą prędkość? Ale dalej mogę sobie tak za tym biec w miarę. Jeszcze ani razu nie musiałem skakać.
Yy, masz za sobą.
Wiem? A teraz już zmieniamy taktykę. O shit. Chyba nie wiem, czy ta zmiana taktyki była na dobre. Nie? Ej, to jest nawet ciężkie, szczerze. No i zakwalifikowany jestem. Kozak. Wygrywam to, gościu. Wygrywam.
Dobra, many, ja muszę iść. To jest
Ale gościu, jest finał, musisz być. No i koniec. Zabierałem Kacpra. Znaczy kso... <gasps> Spadłem! No i koniec. No szkoda. Niestety przegraliśmy. Ale to była dobra walka. Prawie się udało wygrać. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Niestety Xonex musiał iść, miał problemy techniczne. No więc co, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeżeli tak, zachęcam was, abyście wbili do yy, Xonexa na kanał, dali subika i oczywiście też do mnie. Też by było mega fajnie. No i trzymajcie się, do następnego razu. Cześć!